Kilka lat temu połączyłem ze sobą dwóch kolegów, którzy przez dwa lata zrobili ze sobą biznes o wartości trzydziestu milionów w gotówce. Innym razem połączyłem ze, ze sobą dwóch właścicieli firm, którzy je ze sobą połączyli. I w pierwszym roku po połączeniu dodatkowy zysk z tego tytułu przekroczył milion złotych. A dzisiaj jest już o wiele, wiele wyżej. Tak, można powiedzieć, że jestem mistrzem połączeń i właśnie dlatego co miesiąc spotykam się, co miesiąc w innym mieście, na salonach biznesu towarzystw biznesowych ze swoimi biznesowymi przyjaciółmi, ale także i gośćmi. I teraz, jeżeli oglądasz to wideo, chciałem Cię nie prosić, ale zaproponować, żebyś rozważyła, rozważył przyjechanie do nas jako gość. Nawet jeżeli skończy się na tym, że ja Cię z kimś połączę, to jak widzisz z tych przykładów, może być warto. Wejdź pod link poniżej i sprawdź, kiedy spotykamy się w Twojej okolicy, albo na przykład w mieście, które u-, uwielbiasz. I zapisz się już teraz, no i zobaczymy, co takiego się wydarzy na salonie.